Siema, z tej strony RS. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijać samo na 30 rangę. Oczywiście nie w tym, bo to jeszcze będzie tak z 500 odcinków, jak nie więcej. No to lecimy po prostu, no i tyle. Dobra, ma już coś tam. Czy co, nieważne. O nie, Jackie mają. Będzie, o, jeszcze Bibi. Matko jedna. No tragedia, no co tu więcej gadać, no tragedia, no. Uhuhu, huhu, uhuhu. I to by było na tyle. Ja nie wiem, co ten Mortis odprawia, ale okej. No. Tak. No. Fajnie. Mhm. Nieważne. No. Fajnie, minus 9. Fajnie. No. Tragedia, no co tu więcej gadać, no. Dobra. Nie wiem, no jest tragicznie do tej pory. Dobra, mają małe te poziomy mistrzowskie. Tutaj rzucam se ulta. O ty mała. Gnido. Gnita. O ty mały, o ty. Bez tego ulta, no. Edgar przychodzi, impreza się kończy, no i jest fajnie. Ja nie wiem, kto mądry bierze na taką mapę pana Franka. Jest tego ciekawy. Nie no, Einstein, no. Einstein. Nie wiem, może kolega coś zrobi. Mam nadzieję. O, dobra, dobra. Coś tam. A! Dobra. Ja. Nie no. Ten Edgar jest, no tak, jeszcze z hipercharge'em. Ten Edgar jest najbardziej wkurzający. No jak? Mhm. Dobra, on leci. Da radę chyba. Mamy to. Dobra. Lecimy, lecimy. No ta Einstein. Einstein roku normalnie. Upik. Houston. Mieć problem. Ja cię kręcę. Ja.
Nie no, to tragedia, no. To tu więcej mówić. Tragedia. No, będzie klapa. Dobry team mają. Ten Rico to jest game changer. Fajnie. Dobra. Ja. Dobra. Został pokonany. Teraz tylko ich wykluczyć. Dobra, mamy to. Ult mi wraca i jest wszystko gites. No jak to nie wejdzie do tej bramki, to ja chyba... Ja. No i tak nie żyje i tak, więc... O, dobra, dobra. Nie no. Ja nie wierzę. Tak dobrej akcji, taką dobrą akcję zmarnować, to jest... Normalnie jakby... No... Nie da się tego pojąć. No jakby... No, super. Nic z tego nie będzie. Mhm. Sam bez ulta to... Musimy jakoś to... No. Dlaczego? Ja idę po ulta, bo zaraz zginę. Dobra, jakby mi ktoś tu wysunął. Chociaż nie. Dobra. Ja mam ich prawie na ulta. Ja cię kręcę. Jakby kolega go pokonał i by Leona, no to może coś... Jest 0-0, a już jest taki czas, że ja cię kręcę. Nie no, no nie damy rady, no. Nie mamy szans. Już jakbym teraz wziął ulta, to bym mógł ultem strzelić, ale jak ja mam do niego dość. To jest największe pytanie tego roku. No i mamy to, dobra. Odrabiamy, odrabiamy. Ledwo, ledwo odrabiamy. Dobra, start drop będzie. Okej. Fajny. Ja od razu daję nie przeszkadzać, bo nie mam kiedy. Dobra. No i teraz gituwa. Lecimy. Dobra. Nie wiem, no może coś podziałamy, no.
Czasami jak oglądam sobie YouTube'a i nic mi się nie chce, tak widzę, jak osoby grają na wyższych pucharkach, to ja myślę, że jakbym ja grał i przegram. No i to jest takie dla mnie jakby dziwne takie uczucie i nie wiem, o co kaman, no ale jak już muszę grać. Ja! Tak blisko. Ciężko nam jest tak w kilka sekund to. Jak mam cię pod maksymalnym Nieważne. Tak. Ja plus moje wymówienie czegoś to jest... Dobra, co jednego pokonali my. No i nam chyba, i nam dwóch. Fajnie. Nie wiem, czy knockout by nie był lepszy, chociaż wątpię, no. Dobra, tutaj rzucamy ulta, nikogo tam nie ma, fajnie, normalnie. A czekaj, bo my mamy Sandy, matko. Nieważne. Jakbym użył gadżeta, ocyk. Nie, to nie był gadżet. O! A no mi spróbuj tego ulta. No nie, no gadżet zużyłem, było fajnie, tak. Jak? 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 Nie no, żeby coś takiego zmarnować, no to, nie, jakbyśmy nie mogli mieć psychika w drużynie. O5. Mhm. No tak, fajnie, jeszcze na mnie napad. No super. O, ma hipercharge. Uhuhu. Jak go fajnie rzuci, nie? O ja dziele. Fajnie, fajnie. O! Dobrze zrobił. Jakby jeszcze ich pokonał, to by było picobello, ale mało HP miał. Ale dobrze, że wybił, przynajmniej nie mają piłki, tak, tak. Cyk, cyk, cyk. O, wy małe. Dobra, damy radę. No, nie ma szans, że to zmarnujemy. Jo, już myślałem, że tego nie trafi. Jakby nie trafił, to ja chyba bym się popłakał. Boże, ja... Dobra, pięknie wybił. Dobra. Nie powinni nam strzelić. On się odrodzi i mamy... O ja. Nie! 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 Yeah! I tak będziemy w kółko zdobywać, tracić, zdobywać, tracić. Czy ja tu coś mam do odebrania? O, Star Dropik kolejny. Nie no, jeszcze bardzo rzadkiego za coś takiego. Fajnie. Ja. Tragedia.
No tragedia, co tu więcej mówić. Oskar. Fajna nazwa. Dobra, lecimy. Ja, nie, no. Fajnie. No i mamy kolejny minus 8. Tak, fajnie. O, jednak nie mamy. Chyba. Chyba. Chyba lepiej by było tym Coltem grać. Za chwilę chyba zrobię serię z Coltem. Dobra, mamy to. Rzucam sobie tu ulta. Oj ja. Możesz ja. O! Dobra. Ale ta runda ma tyle adrenaliny, że ja cię kręcę. Ci przeciwnicy to mają takiego pecha. Ej, bo oni mają hypercharge'a. Ja! Jakby tego kła nie było na drodze. Super. Fajnie. Dobra. O ja. Jakby nie było tego kruka na drodze, to bym go pokonał i bym se szedł do bramki, ale oczywiście ja plus moje szczęście to jest picobello normalnie. Dobra. Tutaj bomba leci. No fajnie, tak bomba. Bum. Dobra, mam piłkę i ulta. Z Picobello. Nie wiem, no tragedia na razie jednak. Zamiast Picobello to jest tragedią. Ja, czemu ult mi poszedł? Ja! Dlaczego? Zamiast zwykły atak to ult poszedł. Fajnie, normalnie. No i kolejna przegrana jak zawsze. Dobra. I ja. Ja. Jeszcze użył hiper... O, dobra, dobra. Dobra, idę po ulta. Jest! Mamy to, dobra. Udało się. Kieł nie doleciał. Jakby doleciał, to ja chyba wybucham w powietrze normalnie. Jak odrobimy pucharki, koniec odcinka, bo nie mam zamiaru się już męczyć. Nie wiem, no. Lecimy. Może coś pójdzie, może nie, zobaczymy. Dobra, lecimy.
Nieważne, co się <laughs> stało. O, przypadkowo jeszcze go uderzyłem, nie mam pytań, co się tu stanęło. Po prostu. O, tylko taka dupa. Dupa się karuzela. No. Fajnie, fajnie, fajnie. Dupa, no, dupa, tak. Dupa Jasia. <laughs> Nie umiem grać. Fajnie. Tym bardziej ten Leonek. Rzuca, leci sobie ulcikiem i ma Nie. Nie. U, zniszczyli. Oh my god. Emotional damage. Prr, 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 prr. Jak? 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 Na tym odcinku jest więcej adrenaliny niż w moim życiu normalnie. Nie no, chyba ostatnia runda i mam to wywalone, nie będę się więcej męczył. Albo dobra. A dobra, nie ma. <laughs> Nie odanulowałem. Super, fajnie, tak. Mistrz rozwałki. Uuu, legendarny ma tego dupa. Jasia. Karuzela. No dlaczego ult mi poszedł zamiast zwykłego? Normalnie. A co ja gadam? Nie wiem, co się tam stanęło, ale ok. Może na powtórce sobie zobaczę. Pewnie było blisko gola, znając życie. I się to nie udało. Prr, prr. No ja się kręcę. No prawie użyłem tego zasranego gadżetu, fajnie. Jednak ta runda to nie był zbyt dobry pomysł, bo będzie jeszcze większy minus. Ja o tym wiedziałem, żeby nie poszło, no ale jak już kolega dał start, no to bum. O, dobra. No dlaczego? Ja pierdzielę. Nie no, tak blisko było. Pokonał szelkę. Fajnie. Mhm. Nie! Dlaczego? Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. W tym odcinku to by było na tyle, więc nała.